Kompozytor muzyczny. O dziesiątej przyszedł kompozytor muzyczny. Nieszczęśnik pisze również libretta. W swoim ostatnim miejscu pracy, przed laty, zajmował się tym samym. Został zwolniony, ponieważ w fabryce śrub nie wypada komponować muzyki ani pisać librett. Odkąd fabryka się go pozbyła, postanowił, że resztę swojego życia poświęci roli geniusza, który zostanie doceniony dopiero po śmierci. Do urzędu pracy jednak uczęszczał sumiennie. Musiał. Dziesiąta. Artysta wszedł do biura dokładnie jak uderzenie w kotły. Dzień dobry? Dzień dobry? Co nowego, mistrzu? Zapytał Bela. Mam to! Oznajmił kompozytor librecista. A zanim usiadł na krześle przed biurkiem Beli, potrząsnął głową, odrzucając swoją siwą grzywę do tyłu. O przedsiębiorcach sukcesu pisze się ody, a o bezrobotnych tylko statystyki, zaczął. To niesprawiedliwe! Bezrobotny filar gospodarki rynkowej zasługuje na coś więcej. Na operę. Ależ bezrobotni mają swoją operę, zaprotestował Bela. Żebraczą. Błąd, tamta należy do żebraków. A oni przecież pracują. Świadomy bezrobotny nigdy, oponował mistrz. No dobrze, zgodził się Bela. Tytuł opery to Bez pracy i Julia. Powinna mieć trzy akty, a w przerwach między nimi scenę zmieniałaby rolba wypożyczona z lodowiska, tłumaczył z pasją kompozytor. Odważna koncepcja, bardzo odważna, pomyślał urzędnik. Początek opery jest smutny. Przy dźwiękach marsza żałobnego kurtyna się podnosi. Scena przypomina biuro działu kadr. Główny bohater, Jan Romeo, klęczy przed szefem kadr. Śpiewając, błaga, by go nie zwalniać. Szef pozostaje nieugięty. Romeo odbiera akt zwolnienia. Gdy wychodzi z biura w akompaniamencie bębnów, staje się bezrobotnym. Baletnice z wiadrami i miotłami tańczą suitę sprzątaczek. Chór śpiewa odę do smutku. Przez scenę przejeżdża na rowerze nagi mężczyzna. Zaczerpnął oddech maestro. Mój Boże! Przewrócił oczami Bela. Mój Boże! Przewrócił oczami Bela. W drugim akcie Jan jest już w domu. W swoim łóżku śpi spokojnym snem świeżo zwolnionych. Orkiestra nie przerywa mu spokoju. Nikt nie śpiewa. Przez kilka minut słychać tylko jego regularne oddychanie, a potem dysharmonijne chrapanie. Kaszlących widzów wyprowadza się z widowni. Nie będą protestować? Przecież kupili bilety na wszystkie trzy akty, zauważył Bela. Nie, w holu dostaną krople i będą mogli wrócić na widownię. No dobrze. Proszę kontynuować. Wyposażenie mieszkania stopniowo zanika. Rodzina Romea sprzedaje meble. Jan większość czasu spędza w łóżku. Nawet arię bezrobotnych śpiewa z łóżka. Po arii, przy burzy braw, Jan idzie do kuchni po piwo i wraca do łóżka. Siedząc w łóżku z puszką piwa, wykonuje bis, gestykulował maestro, przypominając dyrygenta. Opis opery, którego Bela wysłuchał z szacunkiem i cierpliwością, był długi. Na koniec dowiedział się jeszcze, że no, przedstawienie zbliża się do swojego finału. Jan wraz ze swoją żoną Julią śpiewają duet o budżecie domowym. Duet przechodzi od pianissima z początkowej harmonii małżeńskiej przez mezzoforte, kłótnie aż do fortissimo, kończąc się wzajemnym policzkowaniem. Po próbie morderstwa Jan uderza Julię chochlą w głowę. Na scenę wchodzi nagi listonosz. Doręcza ostatnie wezwanie do zapłaty za czynsz. To dobija Jana. Upada obok omdlałej od uderzenia. Chochlą Julii i opera się kończy. I co pan na to? Zapytał maestro. Kolosalne. Mam nadzieję, że zaprosi mnie pan na premierę, odpowiedział Bela, spoglądając na zegarek. Do zobaczenia za dwa tygodnie. To chyba wcześniej niż pańska premiera.